Arana, ra, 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 ra. Dobra, co my tutaj mamy? Okej. Spróbujmy pójść znowu w Shadow, w Shaderwocka. Spróbujmy znowu pójść w Pogo Choppery. A jak tym razem też dostanę jednego czy tam dwa Pogo Choppery przez pięćdziesiąt tur, to się zdenerwuję.
Siedmiu nowiutkich przeciwników.
Dwa dupne murloki i jeden duży murlok.
Wszyscy gotowi?
No nie no, pójdę w staty. Flot stoty, żeby sobie jakiś early game zrobić, zanim te pogo do, dobiorę. Widzę, że Mati idziesz w moje ślady, powodzenia. O, dziękuję, natomiast nie wychodzi za bardzo. I jak idzie? Dobrze idzie.
Powodzenia w walce! Popatrz no, jak się wszyscy tłuką!
Hmm. <laughs> Czy jest tutaj sens kombinować? Nie wydaje mi się. Ale wzięlibyśmy to kupili. I teraz pytanie. Czy ja nie chcę zamrozić tego gościa? Szanse, że dostanę pogo, nie są jakieś super duże, a chciałbym sobie te pierwsze tury mimo wszystko jakoś tam fajnie ustawić, żeby mieć czym grać, więc weźmy tak, zróbmy. Remisik. Jasna sprawa.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Tu mamy KitKata. Okej. KitKat nam pasuje. Możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, możemy zrobić tak. Eee, I mamy coś tam do walczenia w kolejnej turze, więc niech zostanie. Hmm.
Mhm. No było blisko. Niewiele brakowało. Tu, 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 tu.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Tego bierę, a tutaj roluję. War Leader? Czy ten? Myślę, że tego mogę kupić. No, coś tam jest póki co. I teraz myślę, możemy powoli rzucać się w wir kupowania Pogo. <laughs> Tak, czyli zrobienia miliarda roli i nie dostania żadnego. Hmm. Coś mi jeszcze w międzyczasie przyszło do głowy, że miałem sprawdzić, ale co to było? A, już wiem. Nic istotnego.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dobra, tutaj jest do jednego. To się w ogóle z niczym nie kombi, nie trzyma kupy. Tutaj to musimy kupić bez dwóch zdań.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
I z tych nic nie chcemy. A, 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 to chyba sensu nie ma, prawda? Ale z drugiej strony mogę zrobić tak. Mogę zrobić tak, mogę zrobić tak, mogę zrobić tak, mogę zrobić tak. I tak. I to daje nam jakieś pole do popisu przy kupowaniu tych hopo hopo.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Znaczy przy kupowaniu. Tylko ja próbuję oszukać chyba siebie. Przy szukaniu tych pogo hopo. Nasza przewaga, nasza przewaga, nasza przewaga i dalej nasza przewaga. Dobrze. Cześć Piotrze.
I co, będzie hopo? Nie ma hopo.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Ale jest bomba do kompletu. Nie będzie. I znowu to samo. Znowu to samo, dostaję wszystko, tylko nie chompery.
Miałem do czynienia z ligą zła. Okropne towarzystwo, ale zostawiają sute napiwki.
Złota tata.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Może uda, a może i się nie uda. Jakby tak zrobił. O! No, ktoś pomyślał. Proszę za późno, nie? Trzy, cztery.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Hmm. Dobra, jest pierwszy. Tego to już chyba z siedem razy widziałem. Tego też parę. Tego też i tego też też. Kobold Guardian myślę wchodzi jak złoto. Tak naprawdę tego mogę sprzedać. Ten pierwszy do niczego jakoś super bardzo się nie przyda.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Zawsze to większe szanse na trafienie go ponownie, ale nie wiem.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Ja lubię mega tą taktykę, naprawdę mi się podoba ten zamysł, ale trafiam miłą babunię, czy jak ta karta się tam nazywa, chyba już siedem razy. A na to trafiam jednego, jednego tego Pogo Chompera. I nie, nie potrafię tego skumać. Tych trafiłem trzech, ziomek tutaj miał dwóch. Pogo zakładam, że raczej ludzie nie kupowali do tej pory, więc Jak autentycznie nie jestem fanem zwolenników jakichś tam...
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Znaczy Boże, nie, nie fanem zwolenników, tylko nie jestem fanem teorii spiskowych, no to wątpię, żeby tutaj ktoś miał pogo. Po raz kolejny ja mam już czwartą. Ktoś tam miał też dwie. I chcę powiedzieć, że wydaje mi się, że szansa na tego pogo jest zmniejszona.
Wynajmij rekruta, póki możesz. No śmiało, wynajmij sobie któregoś. Wynajmij rekruta, póki możesz.
No bo nie chce mi się wierzyć, że dwie gry z rzędu jest sytuacja taka sama. No po prostu mi się nie chce wierzyć. No. Rozumiem, że raz na kiedy może nie podejść, ale żeby w większości takich gier nie podchodziło. Czy może nawet nie pogo na... Szansa na pogo jest zmniejszona, ale szansa jak grasz Shudderwockiem na pogo jest zmniejszona. Albo coś, no bo już to jest niewiarygodne, to przychodzi ludzkie pojęcie po prostu. O Jezu.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną. Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Mm. Rozpoczęło, rozpoczęło się. Teraz będą same pogo.
Wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę.
A, bo tygrys. Są same mechy, what the fuck. Dobra, no zróbmy tak, nie wiem, no. Nie da się tego sprawdzić, ile stronników jest w puli. Oczywiście, jeśli dano, wystarczy ich policzyć. Co za problem. piętnastu. W drugim tierze i dwunastu w pierwszym.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Mm, za mało życia, żeby to wygrać. Nie jestem w stanie przeżyć tych wszystkich szczurów. Tak. O jest. Tyle damage.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Czwarty. Ile razy to było? Ile razy to było? Ile razy to było? No.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Ile razy kurwa to było? To jest jakiś jebany żart, no. Kurwa, chyba sobie jaja robicie.
Świetnie sobie radzisz. Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Wow. No nie wierzę. Czyżby to miał być ten moment, w którym zaczynam dostawać więcej pogo i zaczyna to jakoś wyglądać? To tylko taka ściema.
Nie, ten musi iść szybciej. No ale dobra, no powiedzmy, że poza tym, że straciłem już połowę nerwów, jakie miałem w sobie, to teraz nawet to jako, jako tako wygląda. Czy nie jest tak super, bo trzydzieści dwa życie to nie jest aż tyle, żeby się jakoś super jarać, ale dobra, no jest lepiej. Czymś tutaj możemy powalczyć. No i teraz to PogChamp. No...
Świetnie sobie radzisz.
To teoretycznie nie jest źle, bo nie straciłem jakoś super, hiper, gigantycznej, dużej ilości życia, ale czy nie jest źle, to... E, Boże, ale czy PogChamp, to nie jestem taki pewien. No. Okej. Tutaj będzie winek, jest dobrze. Jest bardzo dobrze nawet.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Wydaje mi się, że bez sensu. Bo my nie potrzebujemy dodatkowych punktów ataku, tylko potrzebujemy dodatkowych punktów życia z tych czopo, czopo, czopo. No dobra, no coś tam już... Coś tam, coś tam, coś tam. Teraz tylko więcej, lepiej, szybciej. Go, go, go. Jest dobrze.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Tego nie chcemy. Nie chcemy.
Dawaj nawet bez tego Hero Powerka. Okej? Powiedziałbym, no, coś tam siadło. O dziwo. W ogóle jak ta gra po usunięciu Amalganta, mam wrażenie, że ta gra stała się taka wolniejsza, jak, znaczy teoretycznie szybsza, ale jednocześnie nie, ten stół nie musi być tak gigantyczny jak kiedyś, żeby wygrywać. Uwaga, spoiler, będzie pierwsze miejsce. Eee, no, w sumie nie mam nic przeciwko. Aczkolwiek, no nie jestem do końca przekonany. Czy przypadkiem nie będzie wipe'u. Nie chcę mi się już tego liczyć na szybko, bo i tak pewnie nie zdążę, zanim się sko- nie skończy walka. Ale mam wrażenie, że chyba... O, wygram. W sumie miałem wrażenie, że przegram, ale wygrałem. Okej, może być. Będziesz grał Albatros Priestem? A wiesz, że nie wiem?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Jak to... Zawsze mówię, nie mam przygotowanej listy deków za najbliższe trzy miesiące. A nie, czekaj, to przecież jest oczywiste, że nie mam, no bo nikt nie ma. To dlaczego ja nie wiem? W sumie to nie wiem. No i bida. No i lipa.
Właśnie się miałem pytać, co się stało z Amalgantem. Czemu go usunęli? No bo był za dobry? Bo był za dobry czy coś? Nie wiem. To, znaczy, nie wiem, co ja mogę w sumie odpowiedzieć, czemu go usunęli. No bo był za dobry. I to jedyne, co mi do głowy przychodzi, tak szczerze powiedziawszy.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym. No śmiało, wynajmij sobie któregoś. Wynajmij rekruta, póki możesz.
Gdzie cię umiejscowić? Tutaj chyba będziesz... Albo nie, po środku? Tak, tutaj. No nie wiem, czy to starczy na pana tego. Zobaczymy. Czy ja nie wiem w sumie, czym on gra. Pum, pum, pum. Cześć, panie Q. O nie! O. Mm.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Czy da się jakoś sensownie przetłumaczyć get ready and grind, grind it out? Nie wiem, znaczy grind. Dokładnie. Może gdyby nie to, że nie doszło. Zamiast budować stół, to rolowałem w kółko, bo innej opcji nie miałem. To byłoby lepiej. Ale nie było. Ale i tak drugie miejsce, no może być.